Chwała Jezusowi Chrystusowi. Niebiańskie uwielbienie daje energię z nieba. Kocham piosenki, które są całkowicie oparte o Pismo Święte. One dają potężne namaszczenie Ducha Świętego, świeżą łaskę. Jest wspaniałe uwielbienie w tym zborze, w tym kościele. Naprawdę pełne Ducha Świętego i mocy. Halleluja. Kochani, temat słowa, w jaki sposób Jezus pokonał szatana. Całkowicie oprę się o Pismo Święte. Nie będą to jakieś tam moralności, tylko konkretnie, co Biblia mówi, w jaki sposób Jezus pokonał szatana. Warto to zapamiętać, to są dosyć proste słowa, ale bardzo głębokie i pełne mocy. Kochani, dlaczego akurat Jezus musiał pokonać szatana? Wiemy z Pisma Świętego, że gdy Bóg stworzył ziemię, nie było zła. Szatan nie rządził na tej ziemi. Bóg osadził najpierw Adama z Ewą w raju i było to miejsce błogosławione. Nie trzeba było nikogo pokonywać, z nikim walczyć, po prostu żyć i doświadczać Boga. Wiele o tym Biblia nie mówi, ale pokazuje, że było to wspaniałe miejsce, które On stworzył. Natomiast przyszedł dramat, dramat ludzkości, kiedy człowiek zgrzeszył, zrobił to, czego Bóg zabronił. I doszło do tragedii. Szatan przejął duchową kontrolę nad ziemią. Wprowadzał śmierć, cierpienie, choroby i tak dalej. Zaczął się pojawiać chaos. W miejscu, w którym miało być błogosławione, po prostu cudowne, wspaniałe miejsce życia w relacji z Bogiem, pojawiło się coś strasznego, coś dramatycznego. Czyli Adam oddał władzę duchową na ziemi szatanowi, ponieważ Bóg dał człowiekowi wolną wolę. My mamy ten zaszczyt, że my możemy podejmować decyzje. Bóg nam nie narzucił, co my mamy robić, nie stworzył nas jako robotów, nakazując, że musisz po prostu robić wszystko według mojej woli, tylko dał wolną wolę, żebyśmy sami oddali Mu swoją wolę, żebyśmy Go ukochali i chodzili w relacji z Nim. I Adam niestety, mając wolną wolę, oddał władzę szatanowi. Ale już na początku Pisma Świętego Na początku Pisma Świętego widzimy proroctwo.
Chyba zrobił to nieświadomie.
Pierwsza Mojżeszowa 3:15.
Zrobił to nieświadomie, przez grzech.
Mojżeszowa 3:15.
Tak, przez grzech. Adam zrobił nieświadomie, oddał władzę diabłu nieświadomie przez grzech, czyli przez złamanie tego, do czego Bóg powołał, tak, co Bóg nakazał.
3, 3, 15.
I widzimy już na początku Biblii proroctwo, wielkie proroctwo. Pierwsze, jakie występuje w Biblii. To jest pierwsza Mojżeszowa 3:15. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. Kochani, to jest proroctwo o Jezusie Chrystusie, który zmiażdży głowę węża, czyli szatana, który pokona diabła. Czyli już jest proroctwo. Najpierw widzimy upadek ludzkości, a za chwilę Bóg wkracza do akcji i prorokuje, że Jezus zmiażdży głowę węża, czyli szatana. Niesamowite. Bóg przewidział plan odzyskania życia dla nas. Wiedział, że my możemy wygrać, możemy zwyciężyć dzięki Zbawicielowi Jezusowi. I zanim to jeszcze były setki, setki lat, zanim Jezus pojawił się na ziemi, już Bóg prorokuje, co się wydarzy. I kochani, konkretnie teraz dochodzimy już do czasów życia Jezusa. I pytanie jest, temat nauczania, w jaki sposób Jezus pokonał szatana. Jak to się stało dokładnie, krok po kroku, że szatan stracił duchową władzę i ta władza została przekazana ludowi świętych. Chwała Bogu, jak wykonało się to proroctwo, które właśnie czytaliśmy. To są bardzo ważne rzeczy. Pierwsza rzecz, w jaki sposób Jezus pokonał szatana. Po pierwsze, urodzenie z dziewicy Maryi. Każdy człowiek rodzi się z nasienia grzesznego. Grzech jest przekazywany, każdy rodził się z Adama. Natomiast Jezus jako jedyny urodził się czysty i święty z Ducha Świętego. Jako pierwszy człowiek. Maria nie miała mężczyzny, absolutny cud, niewyobrażalny. Kobieta zachodzi w ciąży bez udziału mężczyzny, czyli pomijając ten naturalny sposób, jaki Bóg ustanowił. Ewangelia Łukasza 1, 31.
1 od 31. I oto poczniesz w łonie i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. I da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Zadziwiające słowa. A Maria rzekła do anioła: jak się to stanie, skoro nie znam męża? I odpowiadając anioł rzekł jej: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię. Dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. Czyli ponadnaturalne narodzenie Jezusa z Ducha Świętego, grzech nie jest przekazany, Jezus jest święty i czysty. Pierwsze zwycięstwo nad Antychrystem rodzi się jako ktoś święty, pierwszy człowiek święty. Drugi etap pokonania szatana biblijny jest taki, który obserwujemy w tak zwanych cichych latach Jezusa, jego młodości, w których Biblia praktycznie nic nie opisuje, ale w jaki sposób on pokonał szatana. Nie głosił Ewangelii, nie czynił cudów, nie był znany publicznie, natomiast Biblia mówi, nigdy nie zgrzeszył. Całe jego dzieciństwo, cała młodość, jeszcze zanim zaczął służbę, Biblia mówi, że była bez grzechu. Nie ma drugiego człowieka na ziemi, który by nigdy nie zgrzeszył. Nie ma i nigdy nie będzie. Tylko Jezus jest święty i czysty. Czyli pierwsze zwycięstwo było urodzenie z dziewicy, drugie, całe lata cichego życia, że tak powiem, niepublicznego Jezusa, życie bez grzechu. Coś zadziwiającego. Trzeci sposób, czy jakby kolejny etap zwycięstwa nad diabłem, to jest zwycięstwo nad pokusami. Mateusza 4, od pierwszego wersetu. Wiecie, ludzie upadają w pokusach, przegrywają, ale to nie znaczy, że od razu wszystko tracą. Bóg daje łaskę. Natomiast Jezus nigdy nie upadł w pokusach. Nigdy. Jako jedyny człowiek nigdy nie upadł. Mateusza 4 od pierwszego wersetu.
Wtedy duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby kusił go diabeł. A gdy pościł 40 dni i 40 nocy, wówczas łaknął. I przystąpił do niego kusiciel i rzekł mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. A on odpowiadając rzekł: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego i postawił go na szczycie świątyni. I rzekł mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, napisano bowiem, aniołom swoim przykażę o tobie, abyś nie zranił o kamień nogi swojej. Jezus mu rzekł: napisano również, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. I rzekł mu: to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wtedy rzekł mu Jezus: idź precz, szatanie, idź precz, szatanie. Albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a aniołowie przystąpili i służyli mu. Niesamowita konfrontacja Jezusa z diabłem. Gdyby Jezus nie mógł ulec, nie miałyby sensu pokusy. Jezus jest i był nie tylko Bogiem, ale też człowiekiem. Więc tak jak każdy z nas walczył ze słabościami, walczył, na przykład jak pościł, to walczył z ciałem, które krzyczało jeść. Jezus mógł ulec pokusie, bo miał też naturę ludzką. Natomiast widzimy, absolutnie nie uległ nigdy żadnej pokusie diabelskiej. Jest tu pokazane ogromne zwycięstwo nad diabłem. Nie ma drugiego człowieka na ziemi, który by nigdy nie uległ żadnej pokusie. Ktoś powie na przykład, nie zdradzałem nigdy małżonka. A Jezus powiedział, wystarczy, że pożądliwie spoglądasz na kobietę, już w myślach popełniłeś cudzołóstwo. I tak dalej, więc nie ma, po prostu jest to niemożliwe. A Jezus nigdy nie uległ pokusie diabelskiej, nigdy. Zobaczcie, jakiego mamy Pana i Zbawiciela, wielkiego Króla, królów i Pana panów. Kogoś, kto jest naprawdę prawdziwym mistrzem świata. Jedyny niepokonany, bezdyskusyjny mistrz świata, Jezus Chrystus. Chwała Bogu. Czyli kolejne zwycięstwo nad diabłem, zwycięstwo w każdej pokusie, jaka dotykała Jezusa. Hebrajczyków 4:15.
Jest tutaj napisane tak, Hebrajczyków 4:15. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Jezus był we wszystkim doświadczony, ale nigdy nie zgrzeszył. Nigdy. Adam, pierwszy człowiek, zgrzeszył. I pastor słusznie tutaj powiedział, że nieświadomie, ale oddał przez grzech władzę diabłu. Natomiast Jezus nigdy nie zgrzeszył. To proroctwo, że Jezus zmiażdży głowę węża, czyli szatana, jest cały czas tutaj jakby dokonywane. Kolejne zwycięstwo Jezusa nad diabłem jest przez publiczną służbę, okres 3,5 roku publicznej służby Jezusa. Gigantyczne, zadziwiające cuda, których nie da się w ogóle wytłumaczyć ludzkim umysłem. Wskrzeszenia z martwych, uzdrawianie nieuleczalnych chorób, wyrzucanie demonów, moc, która przewyższa wszelką światową moc. Chodzenie po wodzie, rozmnażanie jedzenia. <laughs> Można by wymieniać cudów. Podobno Jezus tyle cudów uczynił, że gdyby chciano je spisać, cały <clears throat> świat by ksiąg nie pomieścił, tak? Cudów i w ogóle niebiańskich rzeczy dokonał tyle. I oprócz wielkich cudów podczas publicznej służby Jezusa, jeszcze większa rzecz się objawiała, która była absolutnym zwycięstwem nad Antychrystem. Jezus objawił miłość Bożą przez swoje życie. Objawił doskonałą, perfekcyjną miłość agapy, która kocha bardziej niż swoje własne życie. Wszystko, co Jezus nauczał albo co czynił, nie było puste. Cuda, które czynił, nie były po to, żeby się popisać. One były pełne miłości Bożej do człowieka. To człowiek był najważniejszy w tej służbie Jezusa. On na każdym kroku objawiał, że Bóg cię kocha ponad wszystko, co istnieje, że jesteś najważniejszy dla Niego. I wiecie, człowiek żyjący bez Boga jest egoistą. Może być ogólnie dobrym człowiekiem często, ale to jest egoizm. Natomiast człowiek pełny Ducha Świętego, który był Jezus, objawiał pełną miłość Chrystusową. I to było absolutne zwycięstwo nad diabłem. Czyli mamy już tak, urodzenie z dziewicy, ciche lata Jezusa, w których nigdy nie zgrzeszył, zwycięstwo nad pokusami w każdym starciu z diabłem. Mamy zwycięstwo w czasie publicznej służby Jezusa. Teraz kolejne zwycięstwo nad Antychrystem przez krzyż Golgoty.
Krew Jezusa została przelana za nasze grzechy. Na krzyżu było wielkie starcie. Gigantyczne starcie, w którym szatan był pewny, że zwyciężył, że zabija Syna Bożego. Tylko że nie wiedział, bo nie ma mądrości Bożej, szatan nie ma Ducha Świętego, on nie może pojąć rzeczy niebiańskich, bo tylko w Duchu Świętym je można pojąć. Szatan nie wiedział, że jest to absolutna klęska jego, na zawsze. I nie da się już tego zmienić nigdy. Na krzyżu Golgoty, mimo że cierpiał niewyobrażalnie, ubliżano mu, pluto na niego, wszystko co najgorsze, on nadal kochał oprawców, modlił się za tych, co go katowali, prosił Ojca, aby wybaczył, bo nie wiedzą, co czynią. I z własnej nieprzymuszonej woli poszedł na krzyż. Była to oczywiście, wyszło ta decyzja z tronu Boga Ojca, ale Jezus tego zapragnął. Jezus powiedział, nie moja, lecz Twoja wola niech będzie. I jest napisane też w Biblii w innym miejscu, że On z własnej woli, czyli zgrał wolę Ojca ze swoją, czyli to już była też Jego decyzja, kładzie życie za nas. Hebrajczyków 2,14. Skoro zaś dzieci mają udział we krwi i w ciele, więc i On również miał w nich udział, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. Zobaczcie, wyraźnie jest pokazane, że diabeł miał władzę nad śmiercią, a Jezus zniszczył go przez swoją śmierć na krzyżu i zabrał mu klucze śmierci i piekła. Jezus odebrał szatanowi klucze śmierci i piekła. Krzyż Golgoty jest tronem wszechświata. Jest największym zwycięstwem, jakie ludzkość kiedykolwiek widziała. Nikt nigdy nie widział większego zwycięstwa. Krzyż Golgoty jest tronem wszechświata. Chrystus zmiażdżył głowę szatana, czyli węża, wykonał proroctwo. Zapłacił pełną karę za nasze grzechy, żeby nas odkupić. Ale jest jeszcze dalej. Jak Jezus zwyciężył szatana? Na tym się jeszcze nie kończy. Przez zmartwychwstanie. Śmierć nie miałaby sensu na krzyżu, gdyby nie zmartwychwstał. Czyli triumfalne powstanie z martwych i pokazywanie się ludziom. Jezus zaczął się objawiać. Ludzie mogli go dotykać, jadł z ludźmi ryby. On pokazał fizycznie i realnie. Śmierć jest pokonana. Ja zmartwychwstałem i ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Każdy, kto we mnie wierzy, nie zazna śmierci na wieki.
Amen.
Czyli Jezus pokonał szatana, pokonał śmierć przez zmartwychwstanie. Ale idziemy dalej, ponieważ szatan nadal istnieje, mimo że jest pokonany, mimo że duchowy autorytet Chrystus mu odebrał, całkowicie go pokonał, ale to nie sprawiło, że on przestał istnieć. Tylko dał ludziom przez wylanie Ducha Świętego moc autorytetu. Ludzie niewierzący nie mają autorytetu nad szatanem. Więc jak Jezus zwycięża szatana dzisiaj? Przez życie wierzących. Przez ludzi, którzy uwierzą w Niego, narodzą się z Ducha i stają się świątynią Ducha. Jezus żyje w nas i działa przez nas. I sprawuje zwycięstwo już nad pokonanym diabłem, ale który istnieje, przez nasze życie. Bo gdybyśmy, my kochani, nie musieli w Jezusa wierzyć, po prostu to zwycięstwo dałoby wszystkim ludziom błogosławieństwo, to wolna wola, której nam udzielił, nie miałaby sensu. Właśnie osobiście każdy z nas musi przyjąć Ducha Świętego. I Chrystus wtedy działa w nas, żyje w nas. Możemy kochać miłością Chrystusową. Możemy w mocy Ducha wypędzać demony, uzdrawiać chorych, różne zadziwiające rzeczy oglądać. Czyli Jezus zwycięża szatana przez nas, przez nasze życie, przez życie narodzonych na nowo ludzi. Biblia mówi, chociaż padnie u boku twego 1000, a 10 000 po prawicy twojej, ciebie to jednak nie dotknie.
Amen.
Mamy inne prawa. Niewierzący też są błogosławieni, bo mają łaskę, że mogą przyjść do Jezusa. Do ostatniego dnia życia na ziemi człowiek może przyjść do Jezusa. Jezus mu wybaczy grzechy. Natomiast jeśli nie przyjdzie, wszystkie decyzje podjęte na ziemi są wiążące na całą wieczność. Czyli każdy może przyjść do Jezusa, a ten, kto przyjdzie, jest błogosławiony, otrzymuje Ducha Świętego. I kochani, ostatnie zwycięstwo Jezusa nad diabłem, Objawienie 20:10.
20.
Objawienie Jana 20:10. A diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie znajduje się też zwierzę i fałszywy prorok, i będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków. Ostatnie i już ostateczne zwycięstwo to jest przez jezioro ognia i siarki, całkowita destrukcja szatana, który bez końca będzie tam przeżywał męki i będzie płacił za to, co dokonał, za wszystkie zbrodnie, jakich się dopuścił. A diabeł, który ich zwodził, zostanie wrzucony do jeziora ognia i siarki i będzie dręczony dniem i nocą na wieki wieków.
Taka jest przyszłość szatana, ale dzisiaj już szatan jest pokonany. Te wszystkie punkty pokazują, jak doskonały jest nasz mistrz, nasz Zbawiciel, nasz Król. Jak wielka władza i chwała Jemu się należy. On, który nigdy nie zgrzeszył, który zawsze w każdym starciu pokonywał szatana. On, który wypełnił proroctwo, zmiażdżył głowę węża. Ten, który żył, umarł i zmartwychwstał, który jest w nas, który jest z nami i nigdy nas nie zostawi i nie opuści. Kochani, możemy czerpać ze zdrojów zbawienia, z tej wielkiej mądrości, która jest prawdziwa, mocna i skuteczna, która jest żywa. Słowo Boże jest duchem i życiem. Możemy każdego dnia czerpać wiedzę, która produkuje moc w naszym życiu. I nie musimy się lękać, szatan jest całkowicie pokonany. My otrzymaliśmy Ducha Świętego i my możemy deptać po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjaciela, a nic nam nie zaszkodzi. W imieniu Jezusa możemy wyrzucać demony. W imieniu Jezusa możemy żyć życiem osoby zmartwychwstałej i doświadczać wszelkich duchowych błogosławieństw niebios. Chwała Bogu. Kochani, Jezus jest Panem, Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Wszelka chwała należy się tylko Jemu, temu, który zwyciężył, temu, który nam daje życie. Panie Jezu, wielbimy Cię, dziękujemy Ci za łaskę. Dziękujemy, że nas kochasz. Dziękujemy za wszelkie zwycięstwa, jakie dla nas dokonałeś. Dziękujemy, że dałeś nam klucze Królestwa Bożego.
Alleluja.
I możemy, Panie, żyć. Nie musimy lękać się śmierci, bo śmierć jest pokonana. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że mamy najwspanialszego Króla, Boga, naszego Pana, cudowny Jezu. Przyjmij wszelką chwałę. Tylko Tobie ona się należy.
Alleluja.
Amen.
Amen.
Amen. Alleluja.
Dziękuję.
Alleluja.
Dobra.